Piękna tatrzańskich dolin i dotarcie na szczyt Kasprowego Wierchu o wysokości tysiąca dziewięciuset
Ale góry też bierz, Andrzej.
Jezus Maria.
osiemdziesięciu
On zawsze będzie tak skakał na takim.
Nasza podróż będzie składała się z dwóch odcinków. Pierwszy z Kuźnic na Myślenickie Turnie, drugi z Myślenickich Turni na Kasprowy Wierch. Na stacji pośredniej Myślenickie Turnie nastąpi przesiadka do drugiego wagonu kolei linowej.
No widzisz, będziemy się przesiadać.
Mamy nadzieję, że wspólnie spędzony czas dostarczy Państwu niezapomnianych wrażeń. Pamiętajmy, że znajdujemy się na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego, który jest obszarem szczególnie chronionym. Dziękujemy za korzystanie z naszych usług.
Tak zaraz spadnie.
Przed odbyciem kary więzienia za pomoc w płatnej protekcji. Prokuratura umorzyła natomiast postępowanie wobec byłych obrońców Rywina, Marka Małeckiego i Piotra Rychłowskiego. Niewiele pozostało po szumnej zapowiadanej rządowej ofensywie jesiennej. Jesień się dziś kończy, a ofensywa właściwie jeszcze się nie zaczęła. Premier zapowiadał mniej więcej pół setki ustaw, z rządu wyszła połowa z tej liczby, z czego ledwie sześć projektów przyjęto w Sejmie. Poseł Platformy Jarosław Gowin nie krył irytacji po porannym konwiadzie R M F F M. Przecież to nie jest tak, że wszystkie reformy
Siadaj.
Na co więc czeka rząd? Pytają Polacy.
Ja jako mikroprzedsiębiorca no jestem niezadowolona. Za dużo obciążeń podatkowych, kosztów. Pierdoła trzeba płacić po prostu. No. A podatków miało być mniej.
Bo tam ktoś ma dom.
Wobec nas takich
Jak oni patrz? Jak oni w te domy przyjeżdżają?
No obiecywali ludziom, a nie są w stanie się z tego wywiązać.
No, droga jest.
Po rządowych obiecankach, jak zwykle, pozostały cacanki.
No.
Agnieszka Burzyńska przypomni dorobek rządu.
Pakiet deregulacyjny, czyli słynne oświadczenia zamiast zaświadczeń, rozpoczyna dopiero swą sejmową drogę.
Nie strzelam.
Długą drogę.
Gorzej jak będzie w dół, takie dziwne uczucie.
Jeśli chodzi o zdrowie, to Sejm zdołał uchwalić dwie najprostsze ustawy z jedenastu przesłanych przez rząd. Sztandarowy dokument mówiący o komercjalizacji szpitali utknął w podkomisji. Kiepsko wyglądają również prace nad pakietem społecznym. Ustawa żłobkowa miała być co prawda głosowana na ostatnim posiedzeniu, ale zabrakło opinii o zgodności z prawem unijnym. Reszta rządowych dokumentów utknęła w komisji. W prawnej przestrzeni przeszedł jedynie zbiór pomysłów finansowych.
Krzyż to tylko na Częstochowie. Pierwszy krzyż, co na górze stoi. Zobacz, jaki to
Jezus.
Podwyżka V A T-u na pewno wejdzie w życie pierwszego stycznia.
olbrzym. Wszystko na plecach. Nie, nie było wtedy jeszcze kolei.
Tak, Jezus normalnie.
Bolesne odczucie. W skrócie pozostanie po ofensywie jesiennej.
O, czuję Jezu, Jezu.
A co ty o tym sądzisz? Skomentuj na w w w kropka r m f dwadzieścia cztery kropka p l. Czas na nowe fakty. Syn obserwacji weterynarii
Nie. Może my się bujamy. O.
Bo to już wiatr jest tutaj na tej wysokości.
Mówiłam ci, że się będziemy bujać.
No tu wysiadamy już chyba? Nie, jeszcze nie.
Hotela to sąsiad zatrzymany
Bo na drugą jeszcze będziemy przechodzić.
Jezus.
Zamknij oczy i nie patrz.
Tam ja nie
Za owładzenie posesji. Na razie wystarczy nam płynu do odladzenia samolotów, twierdzą władze lotniska w Brukseli. Jest szansa, że z belgijskiej stolicy wyleci dziś większość samolotów.
W dół jedziemy.
Do Warszawy Mamy kolejne rejsy do Polski na razie trenowane. Coraz gorzej wygląda sytuacja w Londynie. Na razie Sytuacja powoli staje się skandaliczna. Śnieg nie sypał na Heathrow od soboty, a mimo to lotnisko obsłuży dziś nie więcej niż jedną trzecią zaplanowanych rejsów.
Ale tam fajne, fajnie mają.
Oszacowano nawet, że około dwustu tysięcy pasażerów, którzy mieli skorzystać z Heathrow, nie dotrze w tym roku na święta.
Tak się jakoś piękna lina, później
Widzimy tylko to, co na tablicy.
Ale drzewa połamane.
Pokazuje tylko lot odwołany. Na szczęście bez poważnych zakłóceń funkcjonuje port lotniczy w Gatwick.
One się same łamią?
Prawdziwą drogę przez mękę przeżywają natomiast pasażerowie Euroexpressu łączącego Londyn z Brukselą i Paryżem.
No jakbyśmy tak spadli,
Wczoraj kolejka na dworcu Saint Pancras sięgała prawie kilometra.
Przestań, nie krocz.
Dziś nie będzie lepiej.
na drzewie byśmy się jakimś zatrzymali.
Pasażerowie mogą otrzymać zwrot pieniędzy za bilet lub
Oczywiście, na choince takiej rozłożystej.
No no.
rezerwować miejscówki w innym terminie. Nie jest to jednak pocieszeniem dla dziesiątek tysięcy ludzi, którzy zaplanowali święta po drugiej stronie kanału La Manche.
I byśmy zeszli po drzewie.
A po drugiej stronie kanału rząd w Paryżu przerzuca się liną z
Patrz, ścian! Ciekawy ścian?
Relacja naszego francuskiego korespondenta w kolejnym
Ale dlaczego tak wolno?
Zaparowane szyby, nie?
No żeby ludzie się nie bali. Stoi w kolejce po choinki od R M F F M. Nasz konwój dotarł dziś do Kielc.
Ale bardzo.
Czy my stanęliśmy, czy mi się tylko wydaje?
Naszych słuchaczy różne prezenty.
Dlaczego? Dlaczego
Się otwierają i wypad.
Od razu zjazd.
No żeby po tego, krajobraz pozwiedzać.
Zwiedzać. Zaparowanej szyby.
Ma dlaczego
Żeby nie wiało.
Ruszamy. Moglibyśmy wierzyć
O, jedziemy dalej.
Od wiatru?
On jakiś
W samolocie jest silnik.
No, no ale do silnika mam większe zaufanie niż do... No, różnie to bywa.
No, ja doliny miał więcej, bo to się ma, jest mniej do popsucia.
Tu zawsze nas mogą ściągnąć.
No oczywiście, wiesz, jak jedna pęknie, to jest druga, jest trzecia lina.
No jak będą trzy. Nie ma tak, takiej możliwości właśnie.
Takich cudów to jeszcze.
Czemu mi śmierdzi solą?
Bo nie cukierkiem.
Bo sypią, żeby się nie ślizgała.
A, dlatego takie cienkie nie?
Tam zobacz, tam, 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 jakie góry ładne.
No to tak.
Jak ładnie tutaj.
Z tyłu.
No, ale...
I tak widać, że się
Ale widok. A z boku, tata.
I tak pan zasłania głową. Dobra, widok. Mamy pana.
Mamy zbyt cień.
No.
Zrobiłam, zrobiłam.
Dlaczego zbyt ten? Co to za budynek taki cień dookoła?
A nie wiem. Widzę cień. Tylko nie wiem, czego to jest cień.
A patrz, jak tu zaśmiesznie.
Zobaczcie pod spodem, co się dzieje. Pod górę podjeżdżamy.
No. To już chyba na, na tą przesiadkę.
Kurde, się nie boję, nie?
Chyba tak.
Ale tu to już się będę bał.
No, ale już nie masz wyjścia. Ale możesz, wiesz, jakieś sanki skombinujemy, to na sanki.
O, już dojechaliśmy do stacji.
Może jeszcze to
Tak, do pierwszej.
I teraz przesiadka.
<clears throat> Mamy dwie wiadomości, jedną dobrą, drugą złą.
Ojej.
Z powrotem na piechotę, a dobra to, to jednak z górki.
Ojej.
<laughs>
Wow. To jest dla mnie... Ej, to jest tak jak jesteśmy na...
Bo bym nie chciała tu iść w górę.
<laughs> Wolałabyś pod górkę? To <laughs> ja dziękuję.
Wolałabym tu zostać i siedzieć. I czekać na ratunek? Tak. Bym krzyczała, na pewno bym jakoś usłyszała.
A, no to, to w marcu dopiero ratunku.
O, patrz jakie chmury niebo.
Jest Kasprowy Wierch.
O, patrz tutaj, co to za...
Parą pierwszy.
Ale teraz do krzyża to jest druga jeszcze.